Łotr w tym sezonie jest zdecydowanie najprzyjemniejszy, jaki tylko był od premiery. I mówię to jako fan postaci do walki wręcz. Łotr pod łuk nigdy nie był przyjemniejszy. Głównie jest to za sprawą salwy, którą tak dobrze się leveluje. Jejku, potrzebowałem w Diablo cztery takiego buildu, ponieważ jeszcze właśnie nic takiego w grze nie było. Levelowanie tym buildem było zdecydowanie najprzyjemniejsze, jakie tylko jest w całym Diablo cztery. To jak tutaj sezon czwarty wprowadza nowe możliwości tworzenia postaci, nowe warianty postaci, część umiejętności dostaje nowe życie, część jest ciekawsza, mocniejsza, po prostu fajniejsza. Więc tak jak cały film nie będzie akurat o Łotrze pod salwie, to widzieliście w moim filmie odnośnie levelowania na start sezonu, tak wymyślono również drugi build, Łotra pod poszukiwanie serc. I tutaj, tak jak często mówię, ja buildy zawsze robię sam, ale czerpię czasami inspirację od innych twórców i po prostu bardzo dużo osób mówiło o, o tym buildzie, pytało się, czy mam taki build, zainteresowałem się tematem, patrzyłem mniej więcej kto jak gra i w taki sposób zrobiłem swoją własną wersję. Mogę zdecydowanie polecić innych twórców jak Dioxide, Wudigio, Lucky Luciano chyba też miał swoją wersję tego rogala, więc dosłownie każdy nim gra. Więc też pokażę wam, co ja tutaj wymyśliłem. Więc po pierwsze tutaj same mechaniki postaci. Jest to postać pod poszukiwanie serc, czyli podstawowy atak. O dziwo, w tym sezonie właśnie bardzo ruszyły buildy pod podstawowe ataki. Tak jak właśnie widzicie, barbarzyńca pod grzmotnięcie. Ostatnio też się spopularyzował druid pod podmuch wiatru. Tak tutaj łotr pod poszukiwanie serc robi robotę. I to głównie jest za sprawą pasywki krzywda. Widzicie <laughs> ten piękny mnożnik, który wciąż jest jeszcze mały. Tutaj na Paragonie, na idealnym moim planerze widać dwa tysiące dwieście procent mnożnikowe. I tutaj oczywiście ja robię buildy dość tankowe, dość wytrzymałe, więc tutaj możecie wiedzieć, że jeśli ja zrobiłem ten build, to to jest raczej w tej takiej dolnej granicy. Często wyciągnie się więcej obrażeń, ale ja tutaj zawsze dbam o to, żeby moje, moje postacie były przyjemne, nie przewracały się ciągle i były zdatne i na hardcore, i na softcore, dla nowszych graczy, dla bardziej zaawansowanych graczy. Ale przejdźmy sobie tutaj po całej zasadzie działania buildu, a później, tak jak standardowo, itemy, drzewko, skille i tak dalej. W związku z tym, że nie używamy spendera, nie zużywamy naszego zasobu, nie ma argumentu, aby używać cokolwiek innego niż wewnętrznego spojrzenia. Daje nam ono szansę na kryta, kombinacji możemy używać tylko ze zdolnościami głównymi, a przygotowanie musimy używać mocy specjalnej. Tutaj ani tego, ani tego w tym buildzie nie używamy. Mamy kolczatkę, która spowalnia wrogów oraz sama w sobie jest pułapką, więc nakłada też efekt pułapki na wrogów. Mamy trującą pułapkę, która również jest pułapką, <laughs> jak to nazwa wskazuje, i też truje wrogów. Mamy granat dymny, który oszałamia wrogów. No i standardowo cienisty krok, aby wychodzić z potrzasku, daje nam nieustępliwość, plus taki fajny teleport doskok, bardziej jako zdolność defensywna w tym buildzie. Oraz pęd, no bo każdy łotr bez pędu to jest po prostu słaby. Pęd jest najprzyjemniejszą zdolnością na łotrze, no i też najfajniejszym dashem w całej grze, więc tutaj nie można by go nie używać. A cały nasz damage to jest właśnie Nie podstawowy atak, tylko właśnie te kółeczka, które widzimy dookoła. A raczej nasze poszukiwanie serc coś tam zadaje obrażeń, ale głównie te wybuchy, które widzicie, to to jest cały nasz damage. Te wybuchy to jest właśnie krzywda i ona działa tylko przy szczęśliwym trafieniu. Dlatego cały ten build będzie opierał się na wbijaniu jak największej szansy na szczęśliwy traf. Widzimy obecnie sześćdziesiąt siedem procent, to jeszcze nie jest tak dobrze, ale te kółka w miarę się pojawiają, no i one robią na właśnie bardzo ładny damage. Używamy też hartowania pod wystrzeliwanie dwukrotnych pocisków, przez co też tutaj widzicie, że od czasu do czasu wylatują mi dwa pociski z, mo- z mojego łuku, a jeśli mamy sto procent szans, no to ciągle mamy tak jakby dwa razy więcej obrażeń, więc też robi to piękną robotę. Cała zasada bolidu i jak my skalujemy obrażenia. No właśnie skalujemy obrażenia przez dodawanie obrażeń odsłoniętym celom. Wszystko, co nas interesuje, jest z krzywdy. Całe nasze obrażenia są z krzywdy, więc sobie czytając to, kiedy zadajemy obrażenia odsłoniętemu wrogowi, musimy zawsze pamiętać, żeby wrogów odsłaniać. To wtedy mamy szansę na wywołanie eksplozji, która zadaje obrażenia oraz te obrażenia są zwiększone o to, jak dużo mamy premii do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom. Więc wszystkie nasze itemy, czyli łuk, nasze bronie jednoręczne, nasze pierścionki, na amulecie jako temper, na rękawiczkach też dwa razy, wszędzie tylko i wyłącznie jak możemy, obrażenia zadawane odsłoniętym celom. W hełmie, w amulecie szansa na szczęśliwy traf też jest bardzo ważna, ponieważ powoduje, że częściej tą krzywdę będziemy wywoływać. Tak samo gemy w broni, obrażenia odsłoniętym celom. Wraz ze zmianami balansu w grze nie opłaca nam się skalować dwóch różnych rzeczy, dlatego widzicie, że szansa na kryta ma bardzo mało, obrażenia od kryta ma bardzo mało, więc tutaj akurat to nam zbyt dużo nie daje. Tak jak właśnie mówiłem odnośnie tego wewnętrznego spojrzenia, to też aż tak dużo nam nie zmienia. Interesuje nas tylko i wyłącznie to, aby wrogowie byli odsłonięci, czyli właśnie jak sobie zaatakujemy wroga, to widzimy, że mają ten taki pasek fioletowy. No i wtedy możemy wywołać na nich krzywdę i robić nasze potężne obrażenia. Wszystkie cele bardzo łatwo odsłaniamy dzięki aspektowi przeklętego dotyku, powodując, że mamy szansę na po prostu nałożenie odsłonięcia na wrogów. Nie jest to efekt kontroli tłumu, więc też my jak w naszym buildzie skalujemy dość dużo tutaj mocy z efektem kontroli tłumu, tak będziemy potrzebować jeszcze inne te źródła. Dodatkowo używamy to, że zatruci wrogowie zdają mniejsze obrażenia, więc zwłaszcza na bossy chcemy sobie wejść w nich, zatruć. To zatrucie powoduje, że oni zadają mniej obrażeń. Rzucamy na nich kolczatkę, przez co oni otrzymują więcej obrażeń. No i granat dymny, który oszałamia i też zwiększa otrzymywane przez wrogów obrażenia. I po takim czymś możemy sobie już po prostu stać i napierdzielać ile tylko wlezie z naszego podstawowego ataku. Gameplay jest bardzo prosty, oczywisty i tym buildem, nawet jak go dobrze wyskalujemy, możemy robić aż Uber Boss level dwieście, więc zdecydowanie jest to też bardzo fajny build, taki uniwersalny.
Jest dobry do biegania pitów, jest dobry do biegania bossów, uber bossów, no i otwartego świata. Jest to łotr, więc no jest on wciąż bardzo szybki, co nie? Jedynie na przykład porównując do baraża, o którym mówiłem na początku filmu, o salwie, salwa ma zdecydowanie większy obszar działania, jest o wiele przyjemniejsza do levelowania, więc moje polecenie: nie levelujcie tym buildem. Tym buildem w teorii można już grać aż od levela dwudziestego piątego, więc te osoby, które nienawidzą zmieniać buildów, wiem, że są osoby, które chcą i nawet jeśli będzie to gorsze, to grają jednym buildem od początku do końca, to ewentualnie od dwudziestego piątego levela tym buildem już można próbować grać. Przejdźmy sobie po itemach. Idealne itemy macie jak zawsze w planerze w opisie. Tutaj akurat jest to build tylko na endgame, więc nie musicie nic przeklikiwać. Macie wszystko ładnie opisane, co masterworkować, co hartować. Idealne tutaj opcje, zdolności, drzewka i tak dalej. Ale tutaj pokażę, co ja mam. Ja mam bardzo prostą wersję tego buildu, nie minmaxowałem tego w żaden sposób. Pokazuję, co realnie bardzo prosto da się zdobyć. Hełmik po prostu ze szczęśliwym trafieniem, troszeczkę zdrowia, zręczność, super sprawa. Pancerz, bardzo ważne, potrzebujemy mieć dziewięć tysięcy dwieście trzydzieści pancerza na każdej postaci, aby mieć cap armora. Jeśli macie mniej, wasz build jest zły, więc często ja to naprawiam po prostu dając jeden przedmiot, czy to zbroję, czy to spodnie, z nawet czasami hełm, z większym bonusem do pancerza i to mi całą, całą sprawę ratuje. Rękawiczki i oczywiście tutaj w sumie każdy inny sprzęt, bardzo ważne mieć dodatkowe obrażenia odsłoniętym celom. Spodenki, w spodenkach pamiętajcie, że możecie mieć plus do poszukiwania serc, co też wam daje bardzo dużo, w tym miejscu powinniście się skupić na tej statystyce. Buty, szybkość ruchu zdecydowanie top, najważniejsze co tutaj potrzebujecie wylosować. Zdrowie odsłoniętym celom najważniejsze i tak samo inne bronie, zdrowie odsłoniętym celom najważniejsze. Pierścionki, szansa na szczęśliwy traf i odsłonięcie też dwie najważniejsze rzeczy. Attack speed mega się przydaje. Tutaj akurat no ja mam, widzicie, że pierścienie dość słabe. No i amulet, szczęśliwy traf. Ja dodałem procent do zręczności, ponieważ nie trafiłem prędkości ruchu, ale jest takie znośne. Przypominam, idealny item w opisie. Aspekty są bardzo proste. Zadawanie więcej obrażeń ogłuszonym celom. No my ogłuszamy przy pomocy granatu dymnego, więc każdego, którego trafię granatem dymnym, ogłuszam, zadaję mu więcej obrażeń. Zbroja, tutaj ważna sprawa. Trafienia krytyczne zadane umiejętnościami strzelectwa mają szansę na, na przywołanie mrocznego całunu. To jest coś, co was może, może ewentualnie zmylić, bo my w drzewku dajemy właśnie plus pięć do mrocznego całunu, ale nie mamy go na pasku. No tak jak widzicie, mam go dookoła siebie kręcącego się, ponieważ tworzymy go właśnie krytując i dlatego stąd chcemy mieć ten minimalny kryt z wewnętrznego spojrzenia, aby te mroczne całuny tworzyć. Mroczne całuny dają bardzo dużo wytrzymałości, jest to dziesięć procent razy pięć, czyli pierwsze trafienie, które otrzymałem z wroga, to są obrażenia, które są zmniejszone o połowę, więc jest to bardzo mocna sprawa. Kolejny aspekt tutaj ofensywny, umiejętności granatów są umiejętnością pułapek, więc automatycznie granaty stają się pułapką, zadajemy więcej obrażeń i otrzymujemy mniej obrażeń od wrogów, którzy są objęci pułapką, więc to też bardzo się przydaje, żeby tutaj ewentualnie rzucić kogoś granatem, nałożyć na niego pułapkę, nałożyć na niego kolczatkę.
To będzie nasz główny sposób na zwiększenie obrażeń, na pojedynczy cel, na jakąś elitę. Aspekt mocy, bardzo prosta sprawa, zmniejszenie redukcji obrażeń. Aspekt wichrochłoszczący, to nazwa jest przerażająca. Zwiększamy sobie prędkość ruchu. Dalej zwiększamy prędkość ataku. Aspekt księżycowego szału, zwiększona szybkość ataku. Aspekt szermierczy, zadaję więcej obrażeń mając pełny zasób. Zawsze mamy pełny zasób, zawsze zadaję więcej obrażeń. Aspekt wampirycznej klątwy, już tłumaczyłem. Dzięki temu mamy takie fajne odsłonięcie na wrogów. To jest ważne, obręcz pomsty, zadajemy więcej obrażeń celom, które są ogłuszone lub powalone, a mamy coś takiego fajnego, że po trafieniu krytycznym oszołomionego celu staje się on powalony. Więc jeśli podejdziemy do wroga, oszołomimy go, potem go trafimy krytycznie, to on się przewróci, przez co nasz ten pierścionek, aspekt pomsty będzie dawał nam mnożnik do obrażeń. No i kolejny ważny aspekt przystosowania powoduje, że zadajemy więcej obrażeń, mając dużo zasobu na podstawowe ataki, przez co jest też bardzo ważne. Itemy, tak jak mówię, bardzo proste do tego buildu i to też jest build, który, na którym nawet nie chcemy używać unikatów. Dużo osób się mnie pyta, jakie do unikaty używać, jakie Uber unikaty używać. Szczerze, dosłownie żadnego. Możecie biegać ze zbroją Tyraela, nie zabraniam wam, ale tutaj właśnie jedyne, co będzie pasować, to unikaty defensywne, a raczej nie o to wam zazwyczaj chodzi. Zazwyczaj jak się pytacie o Uber unikat, to chcecie unikat, który wam zwiększy obrażenia dziesięciokrotnie. No w tym buildzie nie ma Uber unikatu, który wam jakoś specjalnie zwiększy obrażenia. Nawet Shako będzie złe, ponieważ stracicie hełm, który daje wam szansę na szczęśliwy traf. Pierścień Bezgwiezdnej Nocy wam nie da nic, bo nie używacie umiejętności głównej. Doombringer wa- da wam dużo zdrowia, ale to znowu jest unikat defensywny, więc dupy ja wam nie urwie. Jak chcecie więcej defensywy? Tak. Trybun Zagłady fajny, Tyrael fajny, Selik fajny, ale stracicie obrażenia. Wiem, że są osoby, które bardzo lubią Trybun Zagłady na tym buildzie, zwłaszcza w tym sezonie, gdy stakujemy tak dużo zdrowia, jest on bardzo mocny. Tutaj wybór należy do was. Przejdźmy sobie więc do drzewka umiejętności i tutaj specjalnie też dużo do tłumaczenia nie będzie, ponieważ podstawowy atak, poszukiwacz serc, mamy szansę na zrykoszetowanie do wroga, co czasami tutaj widzimy, że jeśli atakuje jednego wroga, to też wystrzeliwuje obok, przez co możemy wywołać więcej tej eksplozji. Jest to bardzo ważne, żeby zwiększyć nasze obrażenia. Redukcja obrażeń, zwiększony movement speed, ten build jest dość szybki, chcemy być jak najszybsi. Ten cienisty krok jako defensywna zdolność z nieustępliwością, wymagana na każdym buildzie. Kolczatka, która spowalnia, wyziębia wrogów, żeby nakładać na wrogów wyziębienie. Mamy zwiększone obrażenia z wyziębienia, więc to jest bardzo ważne. Tak jak mówiłem, to przewracanie przy podstępnym ataku, gdy wrog jest oszołomiony przy pomocy granatu dymnego. Mroczny całun, który sobie tworzymy naszym aspektem legendarnym. Nadużycie, złośliwość na każdym buildzie Rogala, bardzo mocne mnożniki. Na trującej pułapce nawet nie ma co wybierać długiej runy, ponieważ nie używamy umiejętności nasycania, ani nie bijemy dużo z trucizny, więc nie ma to kompletnie sensu. Ale granat dymny, który daje nam możliwość zmniejszenia czasu odnowienia granatu, jest spoko. Dajemy dużo mocy do naszego granatu dymnego, czas działania oraz skrócenie czasu odnowienia, jak dobrze pamiętam. Chcemy mieć raz odnowienie, dwa razy wydłużenie. Tak jest najlepiej. No i tutaj zmniejszenie obrażeń wrogom, którzy są zatruci, to przy pomocy trującej pułapki. No i dalej zwiększona szybkość ruchu, gdy mamy pełną esencję, ponieważ lubimy po prostu w tej grze być szybcy.
I drzewko paragonów na sam koniec, ale nie jakoś specjalnie mniej ważne. Dużo zdrowia wybranego, też będziecie widzieć, że dużo rezów wybranych, ponieważ ten build sam w sobie ma tak dużo obrażeń, że warto zainwestować w defensywę. I w tym sezonie mniej więcej tak to będzie wyglądało. Mało buildów w tym sezonie jak na razie dałem, ale będę oczywiście robić ich o wiele więcej, ponieważ muszę większość buildów tutaj uaktualnić. I taka jest mniej więcej tendencja. Nasze paragony chcą mieć o wiele więcej defensywy niż miały kiedyś. Często tutaj się omijało na przykład tę jakąś odporność, zdrowie i tak dalej, ale nie, w tym sezonie zdecydowanie na większości buildów to chcemy brać. Nie obrażenia tutaj, tylko właśnie defensywę. Więc po kolei. Strzelectwo, tropicielstwo, więcej obrażeń, większa wytrzymałość, super glif. Wchodzimy sobie dalej na wykorzystanie słabości, mnożenie obrażeń odsłoniętym wrogom. My tutaj jesteśmy mistrzami odsłaniania, więc jest to dla nas idealny wybór. Jako glif kontrola, to co mówiłem. Potężny mnożnik, bardzo duża baza do obrażeń, jeśli chodzi o glify na łotrze, więc zdecydowanie top of the top. Potem idziemy sobie na tablicę zabójczą zasadzkę, gdzie dajemy sobie nadużycie. Też najważniejszy glif dla nas, dlatego też na najważniejszej tablicy pięćdziesiąt cztery siły. Jedyna tablica Łotra, jak dobrze pamiętam, która daje pięćdziesiąt cztery siły. Chyba są dwie, ale ta jest lepsza. I mamy też tutaj redukcję i zwiększone obrażenia wrogom, którzy są w pułapce. No i dalej idziemy sobie do tablicy Chytry Fortel. Tutaj dajemy sobie gniazdo glifu, że wrogowie, którzy są pod umiejętnością pułapki, otrzymują od nas więcej obrażeń. Kolejny fajny mnożnik. Tutaj mamy też zwiększone obrażenia główne, podstawowe. No akurat tutaj te główne nie, nam się nie przydadzą, ale musimy je wybrać przy okazji. No i ostatnia tablica to jest cios poniżej pasa z glifem odprysk. No my zadajemy obrażenia fizyczne. Nie możemy sobie zmieniać typu obrażeń poszukiwacza serc i też nie miałoby to za bardzo sensu. Więc więcej obrażeń fizycznych, mnożnik na obrażenia na wroga po tym jak dużo obrażeń otrzymuje. Troszeczkę więcej redukcji obrażeń. Troszeczkę więcej obrażeń. I tak jedynie co możecie rozkminiać odnośnie tych paragonów, no to, że tutaj właśnie nie wybieramy umiejętności głównych, bo nie używamy ich. To jest coś, co często wybieracie w swoich buildach, ale w tym akurat nie, bo my bijemy umiejętnością podstawową. No i też bardzo ważne co, że najpewniej będziecie potrzebować sobie dać czaszki w biżuterię, ponieważ będziecie mieć problem ze skapowaniem pancerza. Tutaj na to uważajcie. Najpewniej na sam start, jak nie będziecie mieć fajnych itemów, to po prostu musicie mieć pancerz w dwóch itemach, na przykład zbroi i spodniach, ponieważ będziecie mieć problem z utrzymaniem tego dziewięć tysięcy dwieście trzydzieści pancerza. Ale build, tak jak mówiłem, fajny do pitów, fajny do farmienia, Uber Bossy też zrobi, jak w niego zainwestujecie. Prawie wszystkie glify mam już dwadzieścia jeden, nie mam nawet wszystkich, ale myślę, że jakbym na nim posiedział jeszcze parę godzin, może coś wytemperował tak osiem na dwanaście, to już myślę, że spokojnie na te Uber Bossy mógłbym iść.
Więc build zdecydowanie warty uwagi. Tak jak mówiłem, warto sobie też ewentualnie spojrzeć na buildy innych twórców, jeśli chcecie porównać sobie je między nimi. Ja zawsze lubię sobie pograć swoimi, swoim wariantem, coś pokombinować samemu, więc tutaj też przedstawiam wam to, czym ja grałem. A ocenę końcową zostawiam oczywiście wam. Jeśli graliście już tym buildem, dajcie znać, czy wam się podobał, czy moja wersja może wam się bardziej podoba, czy nie. Też będę miał tutaj bardziej informację zwrotną i pewnie kolejny build, który będzie to odnośnie barbarzyńcy pod różne kąsające wichry, różne konfiguracje, też żeby pokazać wam, jak można postacie w Diablo cztery budować. Więc widzimy się w kolejnym filmie, do zobaczenia, hejo, bye bye, cześć, pa, hej.